Często zdarza się, że winę za awarię układu paliwowego common rail ponosi uszkodzony wtrysk. Objawy tej usterki to między innymi nierówna praca silnika, czy rzucanie silnikiem na zimne i przy gwałtownym przyspieszaniu, dużo większe dymienie, wyraźny spadek osiągów, trudności z odpalaniem pojazdu na mrozie, przybywanie ilości oleju silnikowego, jak i świecące się kontrolki check engine. Jak widać, oznak usterki wtrysków jest bardzo dużo i są one widoczne na pierwszy rzut oka. Przyczyną uszkodzeń wtryskiwaczy jest zwykle tankowanie złej jakości paliwa, czy też tak zwane opiłkowanie pompy paliwowej. W obu przypadkach zanieczyszczenia przedostające się do wrażliwych części wtryskiwaczy powodują ich brudzenie i blokowanie. Ponadto objawy zabrudzonych wtryskiwaczy są bardzo podobne do objawów uszkodzonych i zatartych wtrysków. Po zauważeniu problemów z wtryskami wielu kierowców zastanawia się nad tym, jak długo można jeździć z uszkodzonym wtryskiem, czy ich wymiana bądź naprawa jest właściwie konieczna? Z uwagi na to, że wtryskiwacze są jednym z najdroższych elementów systemu common rail, ich wymiana może oznaczać koszt rzędu kilku do nawet kilkunastu tysięcy złotych. Nie dziwi zatem fakt, że bardzo duża część kierowców, chcąc uniknąć tak wielkich kosztów, niechętnie podejmuje działania, by naprawić usterki wtrysków i odwleka wizytę w serwisie na później. Chcielibyśmy więc podkreślić, że nie powinno się ignorować oznak awarii układu wtryskowego. Uszkodzone wtryski pozostawione samym sobie wpływają bardzo szkodliwie na pracę całego układu. Nie tylko mogą powodować awarię sprawnych wtrysków, a także grożą ryzykiem wystąpienia kłopotów z kołem dwumasowym, rozrusznikiem, czy nawet prowadzą do zatarcia silnika. Znacznie lepszą opcją jest więc oddanie wtryskiwaczy na regenerację do doświadczonego fachowca, który będzie wiedział, jak odwiesić wtryskiwacz oraz poprawnie określić obecny stan techniczny wtrysków. Warto zaznaczyć, że regeneracja pozwala przywrócić pełną sprawność podzespołów, a cena tej usługi jest zdecydowanie niższa niż wymiana wtrysków na nowe.